Wracamy do wyzwania Hadesa. Witam Was bardzo gorąco. Ja jestem Duds, to jest Kratos, to jest God of War 1. Ała! A to są te niedobre, brzydkie kule, które za chwilę będą próbowały zrobić nam bardzo, bardzo dużą krzywdę, w związku z czym polecam Wam trzymać kciuki, żeby właśnie to się nie wydarzyło, a będzie się dzisiaj, podejrzewam, zdarzać bardzo często. Ale będę, słuchajcie, dzielna i spróbujemy sobie z tym... Fuck, to był zły pomysł. I próbujemy sobie z tym jakoś poradzić. Słuchajcie, to są w ogóle takie drzwi, które teoretycznie mogę sobie otworzyć. Ja bym bardzo chciała je otworzyć i zobaczyć, co jest w środku. Ale <laughs> chwilowo nie mogę. Bo kule są. A wiecie co? Może da się tam najpierw dojść na sam przód i jakoś te kule zatrzymać, no bo przecież to jest nierealne. Podejrzewam, żebym bardzo kiepsko skończyła, gdybym chciała teraz te wszystkie drzwi otwierać. Okej. No słuchajcie, jakoś na razie nam się udaje, ale wiecie jak to jest, im bliżej, tym jest niestety fuck, trudniej. Co chyba zresztą widać na załączonym obrazku. Uff. Dobra, powiedzcie, że jest tu jakaś dźwignia, która będzie mogła zatrzymać to szaleństwo, które tam ma teraz miejsce. Po co w ogóle oni tu tych przeciwników jeszcze nasrali? Jakby było tego mało. Gincie, przepadnijcie, to nie jest dobry moment. Uff. Dobra, oby to było coś wartego mojego zainteresowania, jak upgrade do magii na przykład. Świetnie. Chyba został nam jeszcze tylko jeden upgrade. Tak mi się wydaje, znaczy no tak to wygląda przynajmniej. Weźmiemy sobie orby. Życia na razie nie będziemy brać. Eight dead ends. One way out. Will you find it before the flames of... Serio? Dobra. Czyli sprawa wygląda tak, że po drodze, gdzie toczą się te kule, jest 8 wejść i 8 zaułków. I jedna droga poprawna. Oni sobie chyba żartują. Oni sobie chyba robią jaja. Boże, oby to było jakieś bliskie.
Już ja tutaj zginę, zginę marnie. W ogóle jaki to był imponujący obraz, zauważyliście? Kratos na tle tych kul. Okej, tu są w ogóle pierwsze drzwi, a ja je olałam. No to jest jakiś żart, jak ja mam to niby zrobić? No to są jakieś jaja, słuchajcie. Nie, to jest niewykonalne. Muszę poczekać na moment, w którym nie będzie leciała żadna kula z tamtej strony. Ale one ciągle lecą, cholera jasna. Demet. Nie, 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 nie wróżę sobie szczęścia, słuchajcie, ani trochę. Dobra, może idźmy do jakiejś dalszej, nie wiem. Jakichś drzwi, które będą gdzieś bliżej wyjścia. <laughs> Przecież to jest jakiś dramat. O matka, jak tak dalej pójdzie, to się bardzo źle skończy. To już się zaczyna źle kończyć. Początek końca. Okej, ślepy zaułek, zajebiście. Wiecie co? Chodzenie do przodu przy tych kulach jest znacznie prostsze. Otwieraj, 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 nie zdążysz. Cholera jasna. Okej, teraz zdążysz. No nie wierzę! Powinien zdążyć, spokojnie powinien zdążyć. Teraz też powinien zdążyć. Nie, wcale nie kazałem ci się tam wturlać, stary, wcale. Oj, to będzie trudny odcinek. To będzie trudny odcinek, słuchajcie. Najpierw sprawdzimy wszystkie drogi po lewej stronie. Później się weźmiemy za te... Ała. Prawej. Leć, kulko, leć. I ty, kulko, też leć. I kolejna kulko, leć. Chociaż nie, może bym zdążyła. To pewnie będzie ta... To pewnie będą te drzwi najbliżej po prostu tych wylatujących kul. No po prostu jak nic. Jak niech cię drugi raz prze... <gasps> Eureka. Mam nadzieję, że tam nigdzie nie było żadnej ukrytej skrzyni w tych głupich drzwiach, bo to już by była lekka przesada z ich strony. To już jest lekka przesada z waszej strony. Po czymś takim dajecie mi na głowę dwa minotaury. No to jest po prostu śmieszne. Jesteście śmieszni. Dobrze, że mam manę. Wykończ go, wykończ go, kółko zadziałaj chociaż raz. To masakra.
Okej, jeden z... Oczywiście, łuczników zawołajcie. I następnego Minotaura też. No jasne, to jest po prostu takie oczywiste. Takie naturalne. Niby mamy, wiecie, ten Rage of the Gods naładowany, ale nie, szkoda mi go. Strasznie mi go szkoda. To jest oczywiście debilizmem z mojej strony, bo i tak go nie będę używać w najbliższym czasie pewnie i tak. Ale mniejsza. Super. On jeszcze żyje, żyje. Ale już chyba niedługo, co? Minotaurze? Czy to już jest czas, w którym mógłbyś umrzeć? Super, dzięki. Weźmiemy oczywiście życie w zaistniałej sytuacji. Myślę, że to będzie rozsądniejsze. Więc żyćku, chodź do mnie. Idziemy zajrzeć, co tutaj jest. Okej, nic dobrego. Idziemy w takim razie zobaczyć, co jest tutaj. A, dobra. To jest to obok, co pewnie... A, właśnie. Miałam tu przyjść, bo tu byli łucznicy, których musiałam prawdopodobnie zabić, zanim będę szła dalej, żeby nie przeszkadzali mi przy wspinaczce i chodzeniu po cienkich krawędziach. Gra jest taka przewidywalna momentami. Prawda. Tak. Że mi się włosy źle ułożyły. <laughs> O Jezus, to będzie teraz jakiś po prostu... Będzie profanacja tej gry. Ja i wspinaczka. Okej! Bierzmy się za to w takim razie. Nie ma rzeczy niemożliwych przecież. To jest kolejna rzecz, która nie jest niemożliwa. Przecież zrobiłam to już kilka razy. 2 razy, 3 razy, nie wiem ile razy już to przeszłam. Pamiętam, że tutaj dało się jakoś szybciej przechodzić Kratosem po tych linach, ale kompletnie nie pamiętam, którym przyciskiem, a nie chciałabym przypadkiem spowodować jego nagłej śmierci w tej sytuacji. Obstawiam, że to było R1, ale bardzo niepewna jestem tego. O Boż. Jak dobrze, że ja ten rage zachowałam, bo to po prostu wygląda jak coś, gdzie będę tego bardzo potrzebowała. Był blok. Spadaj na drzewo.
Kolejny blok. Zaczynam się uczyć. Na nowo. Wiecie, to tak jest, jak się gra, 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 jest wszystko spoko, a później jak się zrobi przerwę, to jest jakiś... Wow, straszne. Ostatnio próbowałam wrócić do Darksidersów dwójki i oczywiście też nie mogę, bo kompletnie już nie pamiętam sterowania, nie pamiętam, o co w tym chodziło, jak się to przechodziło, jak się w to grało. A tym bardziej, że mam tam akurat misję, w której schodzi się na ziemi, a to jest tak niesamowicie trudna misja dla mnie. Ała. Oj, no weźcie, już zgincie, to jest takie klepanie tych klawiszy biednych. Ten pad już i tak wygląda jak siedem nieszczęść, muszę go wyczyścić, bo jest po prostu tak brudny, że aż mi wstyd. A na białym to wszystko podwójnie widać zawsze. Wiecie, biały pad do konsoli jest bardzo ładny, naprawdę, on się ślicznie prezentuje. Ale to jest... O, jego trzeba ciągle czyścić, bo wszystko widać, po prostu wszystko. Każdą najmniejszą jakąś smugę, jakieś w ogóle tutaj między przyciskami, a w takich zagłębieniach plastikowych to tak okropnie widać. O, błęd. Ale oprócz tego jest spoko. Dobra, idziemy sobie do góry. Jeszcze wyżej? Okej, spodziewałam się jakiejś dramatycznej wspinaczki, a tu co, nic? Aż dziwne. O Jezus, labirynt. Nie lubię labiryntów. Ze względu na moją sklerozę, bo ja nigdy nie pamiętam, gdzie byłam, a gdzie nie. Dobra, tu jest zapis, czyli tam pewnie jest właściwa droga. To taki labirynt pic na wodę, fotomontaż, spoko. Nie to. A, dobra, wykrakałam. Zaraz będzie zajebista wspinaczka. Nie, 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 nie chcemy tutaj. Chcemy tutaj. W razie gdyby poprzedni odcinek był źle nagrany. Tak to jest, jak się nagrywa. Jedno po drugim. <laughs> No. Tak właśnie, słuchajcie. Okej, to nie miało tak być. Wierzyłam, że tutaj się nie można po prostu pierdzielić. Trzeba bardzo szybko to zrobić, wszystko. Aha, myślałam, że będzie to jakaś skrzynia, ale oczywiście nie.
Bo gra jest grą wredną. Nie! O! God damn it! Oj, słuchajcie, to będzie trudne. To potrwa. O! I też nie ma skrzyni. Ja tutaj przyszłam w nadziei, że tu będzie skrzynia. Okej, idziemy, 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 idziemy. Tip-topuj, Kratos, tip-topuj. Twoje życie od tego zależy, stary. Dobra, idźmy tu. O, tu jest skrzynia, słuchajcie. Więc tutaj sobie pójdziemy. Obyś była tego warta, skrzynko. Jesteś tego warta, super. Piórko, jako rekompensata. Chociaż coś. Strasznie irytuje mnie ten dźwięk w tle, takie jakieś sapanie, nie wiem. Mi się kojarzy z tymi uwięzionymi duszami w DMC Devil May Cry, taki dźwięk. O kurde. Tego się nie spodziewałam, ale się uratowałam, okej. Orby, no niech będzie. Styknie. O! Oby nie było od początku, oby nie było. O! O matko kochana. Dobra, kratości. Nie spadaj. Nie! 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 Oh. Oh. God! O, aż się uderzyłam. Przecież to jakieś straszne jest w ogóle. Nie robi się graczom takich rzeczy. No, jak tak można? Jakie to było chamskie w ogóle. Sobie nie wyobrażam, jak to będzie na let's playu, jak będzie już końcówka gry i mnie po prostu ześlą w bardzo złe miejsce i tam też będzie taki bardzo zręcznościowy moment. No to... Jezus Maria. O, jak dobrze, że to jest seria dla dorosłych i mogę sobie kląć po prostu. Jak dobrze. Dobra, to trzeba, widzicie, tak spokojnie skakać. O. O. Widzicie? Tak się to robi!
Oczywiście, że nic tam nie ma. No. Ale bym się zdenerwowała, jakby tu nic nie było. Co ja mam tu niby... O mój Boże, nie. Ale to będzie złe. A, to jest drabina, spoko. Myślałam, że mam przeskoczyć gdzieś dalej z tego. O matko. Aha, to jest połowa sukcesu dopiero. Czy ja tam ominęłam skrzynię? Ale jak to? Ja tam zeskoczę. A nie, ale przecież ja ją już otworzyłam. Dobra. Safe mi tego nie zaliczył, ale tam pewnie nic nie ma w środku. Mam nadzieję, że tam nic nie ma w środku. Kurczę, a jak jest? Nawet, no będę musiała tam zeskoczyć. Będę musiała! <laughs> Mi to nie da spokoju po prostu. Co tu jest? Oko, pióro, nic, orby. I teraz zeskoczyć tam, czy nie zeskoczyć? A jak to pióro mi nie... <laughs> Jak nie zaliczyło? Jak nie zaliczyło? 17 minut odcinka, trudno. Ja was strasznie przepraszam, ale ja muszę. Ja muszę tam zejść. Widzicie? Dobrze, że zeszłam. Dobrze, że zeszłam. Czyli jeśli mnie zabije, to nie zaliczy mi pióra. Trzeba pamiętać. I trzeba przeżyć, bo ja nie mogę tego robić 20 razy. Ja po prostu nie mam na to siły. Idziemy, Kratos. Pięknie. Okej, jakoś się trzymasz. Jest dobrze. Jest dobrze. Bez paniki. Dobrze, że to ma równą długość. Jeny, jak to umie strasznie chorobę lokomocyjną wywołuje, jak on się na tym kręci. Okej. Tu jest tylko prosta droga, Kratos. Damy sobie z tym spokojnie radę. Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, a już na pewno nie coś takiego. Uff. Dobra, drabina w dół. I dokąd mnie to prowadzi? Tak właściwie?
Uuu, wiecie co to jest? To jest koło odpowiedzialne za tą... Właśnie, za to. Nice! Słuchajcie, czeka nas bosik. Jest 18, 19 minut odcinka, damy radę. Będzie dobrze. Okej. Czy ja muszę sobie coś tutaj... Nie muszę, dobrze. Mana jest, rage bogów jest. Idę na ciebie, Minotaurze. O, jeszcze sobie zapiszemy. Żebym nie musiała drugi raz przechodzić przez te męki, przez które przed chwilą musiałam przejść. Które... Nie, nie, nie. Powtarzanie tego byłoby po prostu... Nie. Już wolę dwa razy bić bossa. Oczywiście, że krata. Żebym przypadkiem w trakcie walki się nie wróciła po tamte skrzynie. Czy ten łańcuch nie może po prostu puścić? Wiecie, jaki to był strach, jak za pierwszym razem tutaj przyszłam i tam ten Minotaur uderzał w te drzwi? Zje mnie, czy mnie nie zje? Jak ja mam mu pomóc to otworzyć? Bo ja bym mu chętnie, kurczę, pomogła. Jako że bardzo chcę się z nim bić. A, muszę po prostu podejść. Okej, jak widzicie, nie mogę mu za bardzo niczego zrobić, ponieważ jego życie jest cały czas pod takim jakby tam pancerzem, co na pewno zresztą widać doskonale. Więc muszę troszeczkę go tutaj obić, zrobić mu trochę krzywdy, żeby coś mu się tam złego stało i wtedy będę mogła się wrócić tam, gdzie przed chwilą byliśmy. O właśnie. A, to jeszcze się nie mogę wrócić, no dobra. To będziemy... Nie zdążyłam go złapać, wy tak poważnie? Co za przypał. Left. Lewy to jest ten. Okej, niech będzie.
Nie udało mi się, bo ostatnio spieprzyłam. Za szybko mi się pokazało. Pokazało mi się w momencie, kiedy ja dopiero kończyłam ten przedostatni ruch. I po prostu mi tego nie zaliczyło. O Jezus, też mi nie zaliczy pewnie. Bo się zawahałam. Oj, to będzie irytujące. Wiecie, ile życia bym już mu mogła zjechać, gdybym się nie musiała z nim tak pieprzyć? Teraz mi się chyba udało. Teraz się udało, dobra. Okej, i to jest ten, słuchajcie, moment, w którym ja się wracam do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, Kratos. Jedziesz, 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 jedziesz. Pociągam za dźwignię. Pociągasz za dźwignię, Kratos. Dobra. I wysyłasz mu prosto pięknie rozpaloną kłodę. Czy on tu przyjdzie? Tak, on tu przyjdzie. To zrobiłam unik przecież, już nie przesadzajcie, serio. Stosujemy na nim troszeczkę magii przy okazji. A, to nie jest jeszcze moment, w którym mogę coś zrobić, okej. Kolejnie. Kolejna faza z magią. Tym bardziej, że on jak dostaje jakieś takie wykończenie, to oddaje mi trochę punktów magii. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. No jeszcze? No co ty, stary? Ile ty możesz wytrzymać? No już chyba dość, co? Hej, jeszcze nie. O matko, ja mu się teraz kółko będzie robić. Co za dziwna gra. Wracaj tu. Jeszcze raz ci zrobię kółko. Biegnę! Czekaj! No chyba sobie żartujecie, naprawdę? Ale to było żałosne. No nie moja wina, że Kratos się nie potrafi złapać kółkiem.
Okej, chyba się udało. Udało się. Aha, dobra, wracamy, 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 wracamy. Biegusiem, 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 Kratos. Biegusiem, biegusiem, biegusiem. Możesz w podskokach nawet. Jebut. Patrzcie, jakie to jest w ogóle chuderlaczek taki bez tej swojej zbroi. O, takie biedactwo. Oj, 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 a mi się cała mana odrodziła. <laughs> Zgiń, przepadnij. <laughs> O Boże, jaka ta gra jest świetna. Że mi praktycznie żadnych obrażeń nie zadaje, no. No wracaj, piesku, wracaj. Tutaj mam dla ciebie jeszcze trochę więcej niespodzianek. No widzicie, opadło mu teraz z życia. Część przynajmniej mu opadła, nie mówię, że wszystko, ale część. No co ty mi? No co ty mi? Nie rób mi tak. To nie było fajne. O, takie biedactwo niedożywione. Nie chuderlaczek, taki o. Dobra, tam się nie będę z tobą bawić, stary. Co myślisz, że jak sobie poplujesz ogniem, to mi zrobisz krzywdę? Ma kółko? Nie, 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 muszę wrócić, tak? I strzelić mu kłodą. Wiecie, taki trochę pochód do myślania się, o co chodzi w tym momencie. Ale spoko. Okej. Pokaż kotku, co masz w środku. Podejrzewam, że czeka tam na mnie jakaś głowa syna architekta albo architekta. Fuj, Kratos, stałeś w jego oborze. W czym ty stałeś? Ja nie chcę wiedzieć, w czym ty stałeś. Ale na pewno w niczym przyjemnym. No mam nadzieję, że tu już żadnych przeciwników nie ma. Po czymś takim. Chociaż cholera wie, z drugiej strony. W tej grze jest wszystko możliwe.
Co my tutaj mamy? Okej, okej, spokojnie, delikatnie. Tak, koniecznie chcemy zapisać tą grę. Bardzo koniecznie chcemy. I na czym ja, słuchajcie, dzisiaj zapisywałam? Zapiszemy sobie tutaj chyba. Wydaje mi się, że dzisiaj tu zapisywałam. Chociaż to nigdy nie wiadomo. Okidoki. Widzę, że jest już niestety 28 minut odcinka. Dochodzi 29, w związku z czym ja dziękuję Wam już bardzo serdecznie. I to, co kryje się dalej za tymi schodami, ukaże się niebawem.